Film, który za chwilę obejrzycie, powstał jedynie w celach humorystycznych i nie ma na celu nikogo obrazić. Miłego oglądania.
Przed nami konkurs rzutów karnych. To zawsze loteria. Mylili się najlepsi. Platini, Zico, Baggio. Mógłbym tak wymieniać bez końca. Czy któryś z nich się dzisiaj pomyli? Nie, nie, nie tym razem.
Zjadły go widać nerwy.
Bezbłędnie. Rooney przygotowuje się do strzału. Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
Fatalnie przestrzelił.
I to jak bardzo niecelnie.
No, nie wygląda zbyt pewnie. Rewelacyjnie bramkarz, obroniona jedenastka, nie ma bramki.
To może dużo zmienić w tej rywalizacji. Stanął na wysokości zadania. Nie każdy by tak potrafił.
Coś niesamowitego, pudłuje.
Nie zdołał zachować zimnej krwi.
Nie, nie ma gola, brawa dla bramkarza.
Fantastycznie zareagował, obronił strzał z rzutu karnego, to nie byle co.
Ach, pięknie! Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokonany. Piłka w siatce. Za moment wszystko może być jasne.
Pod warunkiem, że wytrzyma presję i trafi.
Oj, co za pudło!
Ależ skiksował!
Stanie teraz przed szansą rozstrzygnięcia meczu.
Wielkie nerwy, zobaczmy, jak sobie poradzi w tej sytuacji.
Trafienie i to koniec tego spotkania.
Wytrzymał presję, nie popełnił błędu i teraz zasłużenie świętuje.